Dziś zapraszam na film, na którym pokażę Wam śrubę z nakrętką od konika od tokarki Cormak trzysta sześćdziesiąt na tysiąc. Zobaczcie, to jest śruba, to jest chyba popra- Cormak poprawił, zrobił mocniejsze, bo była poprzednio taka mniejsza. No i ta się w ogóle, ta w ogóle nie pasuje do tej tokarki, także jak coś, to trzeba podawać dokładnie wymiar. No także tutaj klient chciał, żeby dorabiać śrubę, ale ja nie widzę, co, co tutaj trzeba dorobić, bo tu w ogóle nie ma żadnych luzów, zero. Zero, zero luzów. No także prawdopodobnie ja dzisiaj to dopiero zobaczyłem, także będzie z powrotem odesłane i nic nie będzie zrobione. Tu jest smar dany niepotrzebnie, tu powinien być olej, to powinno, trzeba to umyć, ja tego nie będę mył, bo to nie moja robota, to klienta. To powinien sobie to umyć i nie wkładać tu żadnego smaru, bo smar to jest klej. Dobra, to jest jedna rzecz. A tu jest śruba od szufladki. No też kurczę, nie widać żadnych luzów, także no nie wiem co, co klient chciał. Mm, tak, te proponuję Wam, żebyście nie korzystali w ogóle z tych śrub. To są śruby od kasowania luzu, bo jest coś takiego, że jeśli będziecie pracować tu na środku co często, to będzie ok. Luz skasujecie, ale będziecie chcieli przejechać tu, gdzie rzadko pracujecie i mało, to wtedy będziecie powiedzi-, powiecie, że jest ciasno i może Wam się śruba przytrzeć. Nigdy w pracy żeśmy nie stosowali tego. Były fabrycznie, ale później po fabrycznych yy, przerabiane były i były kasowane te yy, wszystkie, jakby powiedzieć, dodatkowe cudaki. To jest cudak. Jakby śruba cały czas pracowała na pełnym długości, wtedy by było ok. No także to wszystko pojedzie do klienta z powrotem. To są śruby Cormak trzysta sześćdziesiąt na tysiąc. Także to w niezłym stanie jest. Nie smar, tylko olej. No i tyle. Dziękuję. Dziś sobie zrobiłem taki młotek. To jest młotek cały ze stali nierdzewnej. To jest stal nierdzewna. Tu. Tutaj ten pręt to jest F I piętnaście, to jest stal nierdzewna. Tu pospawałem elektrodą ze stali nierdzewnej. Także tu nie ma nic możliwości zardzewienia. Tu jest rączka nasunięta średnicy F I dwadzieścia. A tu jest bardzo ciekawa rzecz.
Tu są końcówki wymienne w tym młotku. Gwint M dziesięć, to jest końcówka aluminiowa. Zobaczcie, jak ładnie zrobiona tu z tej strony. Najwa-, najważniejsza jest ta powierzchnia, tu na samym końcu. Z drugiej strony jest końcówka miedziana. Planuję jeszcze zrobić taką końcówkę z mosiądzu i ze stali, też spolerowaną. No i będę miał taki super, super młotek. Myślę, że wyszedł bardzo ładnie. Ja jestem zadowolony. Tu znalazłem taki młotek, co miałem gdzieś w warsztacie. Muszę go dopracować. Tu wypro-, wyprowadzę na ładną powierzchnię. Tu wyprowadzę, cały wyszlifuję. To drewno wezmę, zdejmę, bo on tu się rusza, jak się pobija, ale to drewno zostawię. Tylko zrobię nanity ze stali nierdzewnej. No i też będzie, będzie ładny. Chociaż jest stalowy, ale nie będę robił, bo to taki młotek to musiałbym zanieść do kowala i sporo pracy, albo frezować. Także też się na pewno przyda. A tutaj zrobiłem sobie taki pobijak. Tutaj jeszcze dodam, że tu są gwinty M dziesięć, zwykłe, metryczne, tu. A tu jest taki pobijak na różne końcówki wymienne. Zobaczę, czy mi się uda jedną ręką. Zaraz spróbuję. A, zobaczcie, wkręcić. A, miałem trochę lewą trochę trudniej niż prawą, ale udało się. Zobaczcie, wkręcam. Te końcówki są wymienne i można ich zrobić dwadzieścia różne. To ma, tu ma czubek około średnicy pięć milimetrów, ale będę miał jeszcze cieńsze. A druga końcówka, zaraz, tylko trzeba to wykręcić. To wszystko jest to i to jest ze stali nierdzewnej. Połączenie gwint to jest M osiem. A tu jest fajna końcówka, też się wkręca ją tutaj. O, zaraz zobaczcie, pasuje, widzicie? O, już poćwiczyłem, to jak praktyka czyni mistrza. Tu jest y, M osiem, dokręcamy tu do końca i tu jest średnica ósemka, a tu jest końcówka z ertalonu. To jest ertalon czarny, on jest miększy chyba od białego, a tu jest biały, też ertalon. No i wszystko będę trzymał w pudełku, w jednym miejscu, a za jakiś czas Wam pokażę. Pewnie niektórzy będą się domyślać, co to już powstaje, ale za jakiś czas będzie tych narzędzi jeszcze więcej. Nie będę kupował na Allegro, skoro mogę sobie zrobić sam i wcale myślę, że nie będą gorsze.
Także młotek już mam. No nie spodziewałem się, że tak wyjdzie. Tu jakiś punkcik wyszedł, ale to nie będziemy się nad nim rozczulać. Tu też jakiś punkcik. Zostawimy to już. Można. Ale powiem wam tak, że taką elektrodę stal nierdzewną i elektrodą do inoksu dwa na trzysta milimetrów bardzo ładnie się sprawa. Nie ma praktycznie odprysków. Nie ma odprysków. Także o, jeszcze tu mam taki młotek uratowany od huty, to jest ze złomu młotek. To, to nas ma powiedzieć, zobaczcie, jakie głębokie wżery, nie będę, jak to się mówi, tego darł. I tutaj wżery. Oczyściłem go, bo on wyglądał podobnie jak ten młotek, ale już wygląda ładnie. Tutaj też ma przypolerowany brzeg. O. No teraz tylko troszeczkę powiększę tutaj otwór na frezarce i dorobię trzonek drewniany. Także też będzie młotek kolejny. Także będę miał trzy młotki, jeden pobijak. Kolejne narzędzia będą powstawać i jak już będą, to Wam pokażę. Dziękuję za łapki, za udostępnianie i do następnego filmu.